Wiosna jest niczym Królestwo Boże. Ono w podobnie niepohamowany sposób wkracza i bierze we władanie rzeczywistość. Wiosna odradza przyrodę. Królestwo Boże odradza ludzi. Jak nazwiemy zgromadzenie ludzi odrodzonych wiosenną mocą Ducha Świętego? Po prostu Kościół.
Kościół, Zgromadzenie bez granic. To nasz pierwszy program o Kościele, zgromadzeniu lub wspólnocie Nowego Przymierza w edycji dwa tysiące dziewiętnaście. Umieśćmy go w kontekście wcześniejszych programów. Wszystko zaczęło się od rozważań o Duchu Świętym i jego darach. Dzięki tym rozważaniom ci, którzy w nich uczestniczyli, powinni wiedzieć, jak rozpoznać własny duchowy dar i jak wpleść go w rytm codziennego życia. Następnie rozważaliśmy sprawę Bożego Powołania. Dzięki serii programów o powołaniu w edycji dwa tysiące dziewiętnaście każdy mógł dowiedzieć się, że jest powołany. Powołanie Boże to skrojona przez Boga na miarę każdego z nas rola, którą każdy z nas ma do spełnienia w swojej sytuacji w ramach Bożego planu dotarcia z informacją o zbawieniu do każdego mieszkańca świata. Gdy tylko On obdarzy nas Duchem Świętym, przestajemy być elementami szarej masy. Stajemy się aktywnymi pierwiastkami Bożego planu w zakresie określonym przez nasz duchowy dar. Jeśli ktoś z uczestników tego programu, Kościół, Zgromadzenie bez granic, nie zna swoich duchowych darów i nie rozumie swojego powołania, to oczywiście może brać w nim udział, ale musi mieć świadomość, że pełną korzyść może odnieść po osiągnięciu celów programów wcześniejszych i do nich zdecydowanie odsyłam. A teraz w kontekście programów wcześniejszym o Kościele. Gdy mówimy o Kościele, niemal nieuchronnie narzuca nam się obraz budynku. Polskie słowo Kościół poprzez czeskie kastel pochodzi nawet od łacińskiego castellum, oznaczającego zameczek na wzgórzu.
Bardziej świadomi rzeczy wiedzą jednak, że Kościół to nie budynek, lecz odrodzeni przez wpływ Ducha Bożego ludzie, którzy się w nim spotykają. Ale i tym coś się niemal nieuchronnie narzuca. Narzuca się obraz formacji zorganizowanej, nazwanej, uprawomocnionej, uporządkowanej, darzącej i karzącej. Przestrzeń społeczna została współcześnie tak ściśle zagospodarowana przez przeróżne organizacje religijne, że pozornie nie można istnieć jako człowiek w Chrystusie poza granicami tych ludzkich formacji. Te ludzkie formacje mogą być tworami pożytecznymi z wielu powodów, na przykład prawnych. I nie są one niebezpieczne dopóty, dopóki tworzące ich społeczności rozumieją, że te ich formacje są po prostu tymczasowym wyrazem postępów Królestwa Bożego na ziemi. Niewielu łączy Kościół z Królestwem Bożym. To ciekawe, bo w Ewangeliach mowa jest głównie o Królestwie Bożym lub Królestwie Niebios. Co to znaczy, że Kościół jest zgromadzeniem bez granic? Czy to, że nasza denominacja bądź organizacja jest międzynarodowa, z filiami we wszystkich zakątkach świata? Nie. Ma to związek z Królestwem. Znaczy to, że ludzie, którzy włączyli się w Boże powołanie, stają się dziećmi tego samego Boga, braćmi tego samego Jezusa Chrystusa, uczestnikami tego samego Ducha i jako tacy przenikają poza wszelkie granice, na przykład państwowe, kulturowe, językowe, wyznaniowe i inne. Dobrym przykładem tego, że Kościół jest bez granic, jest spostrzeżenie, że wiosna jest bez granic. Wiosna nie jest królestwem, które w tym roku podbije nasze państwo siłą swojej armii, kosztem milionów ofiar i narzuci nam siłą swoje prawa. Wiosna jest królestwem w sensie potężnej władzy nad rzeczywistością. Takiej władzy, której nic nie jest w stanie się oprzeć. Takim królestwem, z taką władzą jest Królestwo Boże.
A jak ma się do tego Kościół? W przenośni Kościół to gałązki i nasiona, które obudziły się do życia pod wpływem wiosny. A dosłownie Kościół to ludzie, którzy zrodzili się do życia pod wpływem Ducha Świętego. Jak to działa? Działanie tego można przybliżyć w różny sposób. W tej edycji uczynię to na podstawie ciekawego fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. W szesnastym rozdziale czytamy. Gdy Jezus przybył w strony Cezarei Filipowej, zapytał swoich uczniów, za kogo ludzie uważają Syna Człowieczego? A on, a oni odpowiedzieli. Jedni za Jana Chrzciciela, drudzy za Eliasza, a inni za Jeremiasza lub jednego z proroków. Pyta ich, a wy za kogo mnie uważacie? Wtedy Szymon Piotr powiedział, ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. Jezus zaś odpowiedział mu, szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jony, bo nie ciało i krew objawiły ci to, lecz mój Ojciec w niebie. Oświadczam ci zaś, ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję kościół mój i bramy Hadesu albo moce śmierci nie przemogą go. Dam ci klucze Królestwa Niebios. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebiosach, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebiosach. Potem stanowczo nakazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Chrystusem. Ten fragment to jest jeden z dwóch fragmentów Ewangelii według świętego Mateusza i dwóch jedynych we wszystkich czterech Ewangeliach, w których Pan Jezus mówi o Kościele. I mówi o nim w związku z Królestwem Niebios. Przyjrzyjmy się temu. Kościół z przytoczonego fragmentu to nie zameczek na wzgórzu, ani formacja. Żadnej takiej wówczas nie było. Ale z grecka ekklesia, czyli grono lub zgromadzenie powołanych. A czym jest Królestwo Niebios? Z grecka Basileia ton uranon. To królestwo to panowanie, władza Boga. Jak się to zgromadzenie powołanych ma do tej Bożej władzy? Po prostu, tak jak władza wiosny do topniejących bałwanów śnieżnych i do wypuszczanych przez gałązki pąków.
Poselstwo Ewangelii jest jak przemożny wpływ wiosny, który dotyka i odradza wierzących, a następnie czyni ich pośrednikami dalszych, spotęgowanych wpływów. Piotr otrzymał klucze. Do czego? Do poszerzania wpływów, czyli do ewangelizacji, nie do Kościoła, zgromadzenia powołanych. Dlaczego? Bo odradzający wpływ ma nie człowiek, lecz sam Jezus. Tobie dam klucze królestwa. Ja zbuduję mój Kościół. Czym są te klucze? To wynika z dziejów apostolskich, które jako księga są częścią Nowego Przymierza. Czytając ją, nie trudno dojść do wniosku, że tymi kluczami były decyzje Piotra podjęte w kluczowych momentach. Dzięki jego wyjątkowej otwartości na nigdzie wcześniej niepoświadczone ruchy Boga w obrębie Piotrowego świata z jego judaistyczną kulturą. Na czym Jezus zapowiedział budowanie swojego Kościoła, czyli zgromadzenia powołanych? Ze słów Mateusza wynika, że na tej skale, a na tej skale zbuduję Kościół mój. Co jest tą skałą? Wielu jest przekonanych, że Piotr, ty jesteś Piotr, a na tej skale zbuduję Kościół mój. Ci, którzy tak uważają, łączą to z tym, że po grecku imię Piotr, czyli kamień, brzmi Petros, a skała brzmi Petra. Piotr, kamień, Petros, skała, Petra. Słowa te rzeczywiście współgrają ze sobą, ale też różnią się co do znaczenia i co do rodzaju. Pierwsze jest rodzaju męskiego, drugie rodzaju żeńskiego. Z pozoru nie ma w całym przeczytanym fragmencie niczego, co byłoby rodzaju żeńskiego, więc zbieżność Petrosa z Petrą wydaje się ponętna, szczególnie jeśli ją wzmocnić domniemaniem, że Jezus rozmawiał z uczniami nie po grecku, lecz po aramejsku. W aramejskim kamień mogłoby brzmieć kipo, w wymowie hebrajskiej kefa. Choć skała, do której w Starym Przymierzu często przyrównywany jest Bóg, brzmi cawro, a w wymowie hebrajskiej cawwera.
We fragmencie tym jednak tylko z pozoru nie ma nic rodzaju żeńskiego. Rodzaju żeńskiego jest całe wyznanie Piotra, to znaczy: Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. Jest to zdanie na tyle ważne, że w wersecie dwudziestym Jezus stanowczo nakazuje uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Chrystusem. Wyznanie to, po grecku homologia, jest rodzaju żeńskiego i w związku z prawdą o Jezusie jako Synu Bożym, Chrystusie Mesjaszu, słowo to pojawia się w trzecim rozdziale listu do Hebrajczyków oraz w czwartym rozdziale pierwszego listu Jana. Zamiast więc opierać się na domniemaniach o nigdzie w Nowym Przymierzu niepoświadczonych słowach aramejskich, pewniejsze jest oparcie się na tym, co czarno na białym mamy potwierdzone w dokumentach Nowego Przymierza i powiedzieć, że gdy Jezus mówił o tej skale, miał na myśli wyznanie Piotra: Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. Zauważcie, że takie wyznanie uprawnia ludzi do chrztu. Dlaczego jednak Jezus połączył imię apostoła, Petros, z jego wyznaniem Petrą? Trudno o pewność, bo relacja o zdarzeniu nie jest aż tak wyczerpująca. Ale z pewnością uzasadnione jest stwierdzenie, że imię Petros jest imieniem nadanym Szymonowi przez Jezusa. Jezus nadał mu je, gdy Szymon stał się jego naśladowcą. To imię jest więc znakiem podjęcia przez Szymona Bożego powołania do jego szczególnej roli w historii. Biorąc to wszystko pod uwagę, można powiedzieć, że znaczenie tego, co Jezus powiedział Piotrowi, było takie. Ty jesteś Piotr, kamień, a teraz jesteś też wyrazicielem tego, co objawił ci mój Ojciec w niebie. Ale zgromadzenie powołanych, Kościół, zbuduję na skale tego wyznania, że ja jestem Chrystusem, Synem Boga żywego. Jeśli tak, to Kościół, czyli zgromadzenie, jest bez granic w tym sensie, że nie skupia się wokół denominacyjnych poglądów, lecz roztacza się wszędzie tam, gdzie rozchodzą się ludzie dotknięci Bożym wpływem. Ludzie ze zmienionym jak Piotr imieniem. Ludzie, którzy gdziekolwiek się udają, zarażają innych przekonaniem, że Jezus jest Chrystusem, Synem Boga żywego. I gdzie to przekonanie, znajduje poświadczenie w przemienionym przez Ducha Świętego życiu. Jak mógłbyś zastosować to w swojej sytuacji? Po pierwsze, przeformatuj swoje spojrzenie na Królestwo Boże i Kościół. To pierwsze jest jak wiosna, odradzający wpływ. To drugie jest gronem osób odrodzonych. Po drugie, bądź człowiekiem ze wszech miar otwartym. Za sprawą takich ludzi, podobnych Piotrowi, Bóg w kluczowych momentach dokonuje epokowych zmian. Po trzecie, przełamuj wszelkie granice w sobie i wokół ciebie przy użyciu wszelkich dostępnych ci środków i wpływaj swoim wyznaniem, że Jezus jest Chrystusem i Synem Boga żywego na otoczenie. I po czwarte, idź w zapomnianej mocy języków pięćdziesiątnicy. To znaczy, szukaj wspólnego języka z kulturą, w której się znajdujesz. Języka, który otworzy uczestników tej kultury na odradzający wpływ ducha. Jeśli to rozważanie posunęło cię naprzód w twoim życiu, daj znać. Poleć je innym. Stań się naszym subskrybentem. Jeśli chcesz okazać komuś życzliwość, spróbuj zacząć od nas. Jeśli szukasz życzliwych ci ludzi, jesteśmy pierwsi. Łącza do naszych materiałów podajemy pod ekranem naszego programu i zapraszamy na program następny o Kościele w edycji dwa tysiące dziewiętnaście. Brzmieć on będzie Zgromadzenie Pouczalnych.